Czołem wszystkim. Dzisiaj zamierzam pokazać Wam moją jedną z fajniejszych bitewek, jaka udało mi się zrobić na Hellcacie. W trakcie tej bitwy mam do poprawienia, próbuję poprawić <laughs> misję na Excalibura, żeby odzyskać jeden rozkaz. Muszę zrobić trzy odznaki mistrzowskie asa pancernego. I w pierwszej fazie bitwy jadę w typowe krzaczki dla T D ków. Jak, jak można zobaczyć na minimapie, prawie cały mój team pojechał na linię dwa trzy, więc zajmę jeden krzaczek i spróbuję sobie sam coś wyświecić. Wykorzystuję mechanikę krzaczków, żeby spróbować zblindować tą panterkę. Jak widzimy, nie dostałem spota, stąd wiem, że mogę grać w miarę bezpiecznie tutaj, o ile przeciwnik nie postanowi e, zacząć blindować. Teraz moim głównym celem jest wyeliminować tego A M D K z gry jak tak szybko jak to możliwe. Czekam na dogodną okazję, gdzie będę miał pewny strzał. To był ten moment, strzeliłem i się szybko cofam, żeby nie dostać od przeciwnika. Więc zniknąłem. Mogę teraz ponownie strzelić. Niestety dostałem blinda. Strzał ponownie żaróweczka. Teraz wiem, że nie mogę się wychylić z tamtej strony, gdyż panterka już mnie blindowała. Dlatego postanowiłem wychylić się z tej strony, niestety przejeżdża ten timing dwanaście T i mnie spotuje. Liczę, że V K sobie z nim poradzi. A ja ponownie wracam w tą stronę i próbuję strzału. Jak nie próbuję strzału na minimapę, czekam aż F V się zaświeci, żeby spróbować go zabić. I trafiony strzał. Alfa na tym dziale wynosi dwieście czterdzieści, więc strzał niestety poniżej średnich. No i teraz ten A M X dwanaście T podjeżdża tak, że spotuje mnie na proxy, przez co zostałem troszeczkę uziemiony. Muszę go wyeliminować jak najszybciej. Na szczęście popełnia błąd i udaje mi się trafić go w wieżę. Teraz widzę, że mam przestrzał na Panterę, na P Z. Strzeliłem. Będę próbował obijać tych. Liczyłem, że ten A M D może wyeliminuje tego A M X-a z gry. Niestety A M D pojechał dalej.
I w tym teraz szukam przestrzału na szybko na tego A M D K przeciwnika. Niestety zbyt szybki strzał, nie skupiłem do końca. A M D K został wyeliminowany, zamiast Super Hellcat, Super Hellcat jeszcze tutaj dojeżdża. A M X dwanaście T kolejny raz atakuje. Uderzyłem Challengera na boku, więc staram się wyeliminować jak najszybciej rywali. Tutaj przyłączyłem na H E, gdyż wiem, że jestem w stanie spenetrować zarówno A M X dwanaście T, jak i Super Hellcata. To pomoże mi mocno. O, na szczęście V K ruszyła na Challengera, przez co zajmie go jakąś chwilę. Ja dobijam Hellcata. Teraz na szczęście A M X odjeżdża, przez co jestem w stanie w miarę bezpiecznie zniknąć i pomóc naszej V C z Challengerem, który chyba ma sflankować A M X. Mniejsza z tym. Wjeżdżam. Tutaj obracam się natychmiast na A M X dwanaście T, który sądziłem, iż będzie chciał sflankować. Niestety nie zaświecił się, więc uznałem, że wrócę z powrotem w ten krzaczek, żeby złapać uciekającego A M D K. I to się udało. Kolejny cel wyeliminowany z gry. Widzimy ponownie A M X dwanaście T. Moim zmartwieniem był właśnie ten F V, który się teraz wyświecił, gdyż myślałem, że może on mieć tutaj krzutkę, dlatego chowam się za tym budynkiem, a nie za tym zbiornikiem z paliwem czy z gazem, z czym. Odjeżdżam, żeby nie dostawać spota. Teraz widzę, że F V przejeżdża, więc szybko podjeżdżam i próbuję go strzelić. Strzał bez większego skupienia trafia. Udało mi się wyeliminować artę. Ale jeszcze sporo drogi przed nami. Druga flanka, na którą pojechał prawie cały nasz team, padła. Brawa dla nich. Na szczęście w końcu A M X postanowił na mnie ruszyć. I teraz wiedziałem, że muszę postarać się strzelić go z trakiem. Ewentualnie. Tak jak teraz popełnił błąd, jakoś chciał podjechać tyłem. Niestety Jackson już dojechał do za budynek. Pałka w tym czasie wyeliminowała A M X dwanaście T z gry. I teraz to, co chciałem zrobić, to zająć sobie te krzaki. Gdyż z nich byłem w stanie świecić kapa oraz używać mechaniki podwójnych krzaków, z co mogłem strzelać niewyspotowany. I czekam. Tak tu. Czekam, czy ten Jackson nie spikuje.
Widzimy, wszystkie pojazdy przeciwnika były już wyspotowane. Dlatego nie spodziewam się, żeby ktoś mi wyjechał stąd. Jednakże postanowiłem to sprawdzić. Nic nie wykryłem, więc podjeżdżam bliżej. Czekam, aż się lornetka załączy. I widzimy, że Jackson został wykryty. Teraz on jest w dole, przez co jestem w stanie mu wpakować jedną pestkę za free, a drugą ewentualnie na dojeździe. Więc pierwsza pestka wchodzi. Teraz czekam, przeładuję prawdopodobnie szybciej. Oboje zmisowaliśmy i to była moja decyzja, żeby go staranować, gdyż istniało prawdopodobieństwo, że on przeładuje szybciej i po prostu dobija. Próbuję zbliżyć teraz się, żeby móc złapać kąt na tego Isa i Super Hellcata. Niestety nasz sto dwadzieścia pięćdziesiąt dwa w tym czasie pada, przez co postanowiłem się wycofać i pomóc naszej V C w zniszczeniu King Tigera. Myślałem, że będzie pikował, dlatego tutaj przystanąłem. Niestety tego nie zrobił. Więc podjeżdżam bliżej. Niestety V-eczka pada, ja zostaję jeden do trzech, King Tiger się mnie kompletnie tutaj nie spodziewał. Eliminuję go z gry. Teraz się zastanawiałem, czy jechać, stanąć tutaj, czy wracać. Niestety, jak widzimy w tym momencie, dwóch przeciwników znajdowało się w naszym moim kapie. Jeden z nich zjechał, prawdopodobnie postanowił mnie szukać. Dlatego szybko jadę zająć, wjechać tutaj, ponownie w te krzaki, które są na H siedem. W ogóle będzie ciekawa sytuacja, pokazująca w pewnym sensie upośledzoność tego czołgu prezentu, jaki dostaliśmy od G S S w grze, a mianowicie jego penetrację. Tutaj niestety dostałem spota, przez co postanowiłem tutaj zaczekać. Nie wiedziałem, czy tu przypadkiem nie ma czołgu, dlatego staram się zająć najbardziej optymalną pozycję za tymi murami. Teraz podjeżdżam do krzaków, żeby spotnąć tego Isa. Teraz widzimy, na... świeci mi się na czerwono, w pewnych momentach na pomarańczowo, dlatego przełączam na golda, żeby mieć większą pewność przebicia.
Na podstawowym pociskałem sto sześćdziesiąt siedem penetracji, na goldzie dwieście dziesięć. Ale jak widzicie, stosuję mechanikę podwójnych krzaków, żeby nie dostać spota po strzale. I mamy asa z gry. I teraz nie miałem danych o ilości H P, jaką posiada ten Hellcat przeciwnika, dlatego postanowiłem, że zaczekam tu, gdyż jestem na strzała. On musi do mnie przyjechać i czekamy. Przyspieszymy trochę, gdyż nie pamiętam dokładnie, kiedy on teraz przyjedzie. Czy w ogóle przyjedzie. Załączam lornetkę, mam wizję na prawie całą mapę, stąd dojazd. Tutaj jest jakby wyjeżdżał z hangarów. Czekamy. Ta bitwa była pierwszego dnia, jak dostaliśmy tego Hellcata. Dlatego też, o, jak widzimy, Hellcat, nie wiem w ogóle co próbuje robić, cofa na bazę i ja go morduję. Siódmy frag, zwycięstwo trzy na jeden, dostałem spot. Przejdźmy do screenów. Wyglądają następująco. Otrzymałem pierwszego asa pancernego, specjalista obrońca duży kaliber. Pierwszy, pierwszy as pancerny do misji wpadł. Przejdźmy dalej. trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć damage'u i siedem fragów dało tysiąc trzysta trzydzieści jeden bazowego expa, co z kontem premium dało mój rocznik urodzenia, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. siedemnaście na siedemnaście traf-, y, przebitych, siedemnaście na dwadzieścia trafionych. Widzimy, dopiero zaczynałem grę, dopiero dwadzieścia procent biegłości. I to by było na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia.